Dzień dobry, moi kochani państwo, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Wracamy do Ultimate Team, ponieważ przyszedł czas na sezon 10, czyli przygotowania do sezonu. Zyskamy okazję do odblokowania nowo wytransferowanych zawodników, kart jednorazowych ewolucji ze stylami gry i rolami oraz nagród, które możesz wykorzystać w FC26, czyli całkiem przyjemny sezon, bo wszystko, co zdobędziemy, będzie szło na kolejną edycję. No i jak możecie również zauważyć, to kupiłem sobie edycję Ultimate FC26 w tym roku. Nie dostanę gry za darmo, tyle powiem póki co na ten temat. Także jest tutaj ewolucja strzałów 99 oraz wybór mieszanych ikon kampanii 9.3+, więc od tego pika z ikoną sobie chyba po prostu zaczniemy. Także, moi drodzy, jutro na odcinku będzie FUT Champions na kanale, ponieważ ostatnio odpalałem streama, o którym w sumie nie mówiłem, ale nie miałem nawet w planach robić streama, ale uznałem, że zagram sobie FUT Champions na strzała, no i w sumie zagrałem, także kto był na streamie, ten wie, jak poszło, a kto nie był, to zobaczy jutro na odcinku, ponieważ działo się całkiem sporo śmiesznych rzeczy, więc odbieramy taliszkę, którym oczywiście grać nie będę, no i zobaczmy wybór mieszanej ikony, darmowy pik z ikoną, no to w sumie aż żal nie otworzyć, prawda? Także edycja Early Bird Ultimate, 5 kart do wyboru. Najpierw może środkowa ikona, w sumie zobaczmy, co będzie na sam początek. Xavi, to nie jest coś, co chcemy zobaczyć. Znaczy w ogóle nie wiem, czy są w ogóle karty Futties tutaj do trafienia, bo nie wiem, czy w ogóle ten pik z ikoną ma sens, bo nie wiem, to na razie nie wygląda fenomenalnie ten pik z ikoną, nie? Angrer 9.5, może jakiś Nazario? Baggio, totalne Eldorado. No dobra, weźmiemy tego Baggio w sumie, czemu nie? Tak się spodziewałem, że ten pik może być średni, no bo nie wiem, czy w ogóle są uwzględniane tam karty Futties w tych ikonach. Chciałem zobaczyć, czy ta ewolucja 99 strzałów, ja mogę dać każdej karcie, tak? O mój Boże. Wydaje mi się, że to będzie Ronaldinho, powiem szczerze. Wydaje mi się, że to będzie Ronaldinho, bo jeszcze może być ewentualnie Zaszka na skrzydełku, ale Ronaldinho by wyglądał po prostu, chociaż jakby ten Zaha wyglądał, pokaż mi. Czy inaczej, Zahę mogę jeszcze zewoluować w sumie, to nie ma sensu, to nie. To zaraz sobie jeszcze zewoluujemy. Przejdźmy sobie do karnetu, bo nie wiem, co jest w karnecie. Nie wiem, co aktualnie można zdobyć w karnecie bojowym, także przejdźmy. Ok, jeśli skompletujesz cały, cały sezon, dostaniesz 84 plus razy 5, niesprzedawalne w 26 na początku października. To brzmi realnie, to brzmi sensownie. Tak patrzę na te poziomy i nie mam pojęcia, czy cokolwiek z tego będzie na przyszłą edycję gry. Hausen jest do zdobycia z Realu Madryt, patrz pan. Trochę mi przykro, jak to widzę, ale no wyszło jak wyszło. Patrzę na te pakiety i tak dalej, no to na razie, kurczę, nie widzę niczego, co byłoby na przyszłą edycję gry, więc wydaje mi się, że będą po prostu pewnie jakieś zadania, które trzeba będzie robić, żeby mieć paczki na przyszłą edycję. Na razie sobie zobaczymy, czy jest coś ciekawego tutaj z zawodników. Jest jeszcze pani Fischel, której niestety nie kojarzę. Oczywiście mnóstwo paczek, 25 razy 84 i tak dalej. Ait Nuri z Manchesteru City. Okej, a może jakiś Jonathan David z Juventusu? Co wy na to? Jonathan Tah z Bayernu Monachium, nie wygląda najgorzej. Reinders z Manchesteru City, który mam nadzieję, że będzie zdobywał punkty, ponieważ mam go w mojej ekipie Fantasy Premier League, więc mam nadzieję, że mu się tam powiedzie. Delap 98, Rashford 98, który zobaczmy, jaki ma playstyle swoją drogą. Drivenki, bieganie, fineski i szlaczek. No to na koniec gierki myślę, że taka dosyć przyjemna karta. O, Luka Modric. Luka Modric z Milanu. Bardzo fajnie ten Modric wygląda. 5 playstyle, kurczę. No to jest świetna karta. Świetna karta na sam koniec gierki. Kevin De Bruyne i paczka wymienna 6 razy 90. No Kevin De Bruyne wygląda po prostu cudnie. 5 playstyli, 3 statystyki 99 oceny ogólnej. Ten sezon kończy się za 34 dni, czyli akurat wtedy, kiedy mniej więcej startuje 26. No raczej tym De Bruyne wydaje mi się, że sporo się nie będzie grało, chyba że ktoś będzie chciał bardzo szybko wbić expa, no to wtedy jest to możliwe.
Ale moi kochani Państwo, zanim przejdziemy dalej, to warto wspomnieć, że poważna piłka jest już w grze. W sensie jest już od jakiegoś czasu, bo Ekstraklasa już wystartowała, ale mamy też Premier League i Ligę Hiszpańską. No i czas na małe typowanko naturalnie z Betcliciem, partnerem tego pięknego kanału. Reklama skierowana dla osób pełnoletnich. Więc jeśli jesteście pełnoletni oraz chętni, żeby spróbować swoich sił na Betclicu, to link macie w opisie i w komentarzu. Przy rejestracji można również użyć kodu ALVIN, a my po prostu przejdźmy do tych szybkich typów na dzisiaj. Zaczynamy od dosyć ciekawego typu, bo na sam początek mamy mecz Liverpoolu z Bournemouth i uznałem, że tutaj pójdziemy dosyć ciekawie i asystę zaliczy albo Salah, albo Cody Gakpo. Tak uznałem, chciałem troszeczkę pokombinować w tym meczu, więc zobaczymy, czy warto było kombinować. Dalej mamy Ligę Hiszpańską, Villarreal będzie się mierzył z Realem Oviedo, więc jest to chyba mecz z Beniaminkiem, jeśli się nie mylę. Czysta wygrana Villarrealu po kursie 1,36. No i później znowu wracamy do Ligi Angielskiej, mecz Aston Villa z Newcastle. Tutaj czysta wygrana Aston Villa. Aktualnie Watkins pokazał, że ma całkiem niezłą formę w meczach przedsezonowych, a sytuacja z Isakiem sprawia, że no atak Newcastle może być troszeczkę zagrożony. Kurs 2,24. Następnie mecz Beniaminka Sunderlandu z West Hamem. Tutaj daliśmy bezpiecznie remis lub West Ham po kursie 1,34. No i najciekawszy mecz z wszystkich, czyli oczywiście Manchester United kontra Arsenal. Tutaj również poszedłem w miarę bezpiecznie, bo postawiłem, że obie drużyny strzelą bramkę po kursie 1,70. I na sam koniec wygrana Atletico w meczu z Espanyolem po kursie 1,52, co daje nam łączny kurs 19,94. Klasycznie przypomnę, że to są tylko i wyłącznie moje przewidywania, nie musicie się nimi absolutnie kierować, grajcie według własnych uznań i oczywiście z głową za niewysokie stawki, żeby nie przesadzać. Także wszelkie szczegóły związane z Betcliciem i rejestracją macie oczywiście w opisie oraz w komentarzu. Także zapraszam pełnoletnich widzów, jeśli są chętni, a my możemy przejść dalej. Jeśli chodzi o ewolucję, to myślę, że możemy już pana Zahę powoli tutaj ładować do jednej z tych ewolucji, bo chciałem go po prostu zewoluować. Tylko nie pamiętam, która to była ewolucja. Chyba to był ten Picasso, tak mi się wydaje. Chyba Zahę tutaj damy do tej ewolucji, mi się wydaje. Dosłownie trzeba tylko 5 meczów rozegrać i będzie to zrobione, więc to akurat bez problemu. Dostanie on tutaj playstyle plus tiki taką. No i do tego na sam koniec będzie miał on 9-7 podań i 9-7 driblingu. No i myślę, że również albo on, albo Ronaldinho dostanie 99 strzałów. No zobaczymy kto. No możliwe, że to będzie jednak Zaha, no bo kurde, Ronaldinho jest spoko, ale Zaha jest taki mi fan sprawia w tej grze, że no chyba to jednak będzie Zaha. No, także ładujemy tutaj FC Ponciki. Wiem, że mógłbym wydać monety, ale chcę jednak jeszcze sobie kupić jakąś paczkę za pół miliona w tej grze. O, ulepszenie piątej drużyny Futties. Nie robiłem tego, zróbmy, czemu nie? Dobra, paczuszka zrobiona, więc zobaczmy, jak to będzie wyglądało oczywiście off. Możecie dać mi znać, czy będziecie w ogóle robili coś z tym sezonem, czy macie zamiar coś robić w tym karnecie, czy jednak uznajecie, że się poddajecie i rozpoczynacie od zera w przyszłej edycji. Bo ja powiem szczerze, uważam, że ten okres aktualnie jest trochę underrated, no bo jednak zdobywacie rzeczy do przyszłej gry, więc teoretycznie niby końcówka gry, ale okres przyjemny, bo można robić rzeczy pod przyszłą edycję. Nie wiem, tak przynajmniej uważam, jeśli też tak macie, dajcie mi oczywiście znać. A my otwieramy paczkę z piątej drużyny, będzie jakaś pani na prawej pomocy z Nigerii, no chyba niestety nie. Pain. Już mówiłem ten żart na streamie. Nie wiem, czy chcę go powtarzać. Chyba raczej tego nie zrobię. Sprawdzę, czy są jakieś aktualne zadania, żeby zrobić podpaczkę na przyszłą edycję gry. Czyli dobra, z tego co widzę, chyba nie ma jeszcze nowych rzeczy, które by były pod przyszłą edycję gry. Na razie nie ma żadnego parcia, żebyśmy musieli coś robić. Dostaliśmy pik jedna z 5 ulubionych przez fanów, czyli to będą te 3, 5 kart 87, prawda?
Dokładnie, bierzemy Eliota, będzie pod paczuszkę. Moi drodzy Państwo, zagrajmy sobie kwalifikacje do Champions. Taka jest ekipka, środek pomocy fenomenalny. Neymar na SPO, Gullit na ataku. Chociaż tak powiem szczerze, ten Neymar na SPO. Myślicie, że jest opcja, żeby tego Zaha jeszcze zrobić na napastnika? Wydaje mi się, że kurde chyba nie ma takiej możliwości. A zobaczmy, czy w karnecie jest coś takiego. Czy można go dać na napastnika? Czekaj. Wszystkie role napastnik z plusem, a pytanie, jaki maksymalny rating tutaj będzie. Jeśli w ogóle będzie maksymalny rating, bo jeśli tutaj nie będzie maksymalnego ratingu, to szczerze mówiąc, chyba Zaha pójdzie na szpicę. Więc póki co, jeśli nie będzie maksymalnego ratingu, spoko, ale jeśli będzie, no to no nic z tym nie zrobimy. I zrobimy tak, że Gullita jednak cofniemy na tego SPO, a póki co na napastniku będzie grał Samuel Eto'o, myślę, ma drivenki z plusem, nie ma finezek z plusem, ale to nie jest ważne. Taką ekipką powinniśmy co najmniej jeden mecz wygrać, mi się wydaje, więc na spokojnie lecimy. No dobra, to taki luźny meczyk przed nami w kwalifikacjach. Mam nadzieję, że nie będzie żadnej spiny, bo moi drodzy, mamy połowę sierpnia, tak? Thibaut na bramce, Van Dijk, Beckenbauer, okej, niedobrze. Bracia Bellingham, Ginola, Vinicius, cały skład z Futties. To jest już, proszę Państwa, tego typu okres, że raczej nie powinno nikogo dziwić. No ja jakby co nie wbiłem 40 poziomu w zeszłym sezonie, troszkę zabrakło czasu, ale też nie ukrywam, też troszkę zabrakło chęci. Też muszę przyznać, że aż tak mi się grać nie chciało w tym sezonie, ale w tym, no myślę, że mimo, że będą czasami problemy z czasem, że tak powiem, no to będę chciał ten sezon jednak skończyć, no bo jednak taka paczka 84 razy 5 w przyszłej edycji może być dosyć sporym game changerem. Jest też opcja, że dostanę 5 kart 84, ale jeśli ta 26 będzie prowadzona w taki sposób, że złote karty będą żyły przez dłuższy czas niż pierwszy tydzień, no to nawet taka karta 84 może być naprawdę przydatna. Broni Buffon, właśnie, bo jest to taki mały spoiler, że dostałem Buffona, ale nie powiem dokładnie z czego, żebyście nie mieli aż takiego spoilera. Dobra, zobaczmy. Samuel Eto'o kontra Beckenbauer. Samuel Eto'o, no nawet jak jest Thibaut na bramce 98, to jest za mocny zawodnik z przodu, po prostu. Oczywiście po tym meczu jakieś paczuszki będą właśnie 5 razy 10, bo nie chcę was katować gameplayem absolutnie w sierpniu. Ale chcę zrobić taki mały teścik na YouTubie właśnie Gullita, Eto'o, który <laughs> drugą bramkę w 15 minut strzela. No i też, żeby też zaliczyć tę ewolucję Zahy, no bo plany są takie, żeby ten Zaha faktycznie jednak grał na szpicy, a mi się wydaje, że gramy z gościem, który chyba za bardzo nie chce grać w ten mecz, mi się wydaje. Zobaczmy, Willy Zaha w pole karne, Drivenek i to jest 3-0, ale gramy dalej, chyba na to wychodzi. Jest i Ronaldinho. Uderzenie i mamy 4-0. I mamy Rage Quit. Także kwalifikacja na przyszły tydzień wbita. W sumie na ten tydzień tak <laughs> naprawdę, bo przecież mamy czwartek. Aktualnie w której jestem w Lidze Rivals? W piątej. No to myślę, że wyższy poziom będzie jednak w kwalifikacjach niż w piątej Lidze Rivals, tak mi się wydaje. No i możemy sobie również przejść do ewolucji. Odbieramy pierwszy poziom pana Willego Zahy. No i dostanie on po prostu dwa więcej ratingu i ma również już Tiki Takę z plusem. Witamy ślicznie pana Williego. Oby był on jeszcze lepszy niż wcześniej. No to na sam początek 5 paczuszek, 85 plus razy 10. Zobaczymy, czy coś jeszcze fajnego z tego leci. Nie wiem, czy przebijemy Gullita 9-9, ale możemy spróbować. Co nam zabrał? No nie. Nie, no nie ma szans. Nie ma opcji. No nie ma szans.
Hell no, man.
Maradona 9-6. Podwójny złoty walkout w połowie sierpnia. To jest naprawdę ciężkie do zrobienia, mi się wydaje, nie? Ale tutaj już mamy jakąś panią i będzie taki zawodnik Champions League. To będzie pani Miyama. Llorente, Rabiocik, Schmeichel, Futties Toty. Proszę, Futties Toty. Futties ikona, Schmeichel 9-7. Kolejny zawodnik do kolekcji, oczywiście Gigi Buffon jest absolutnie lepszy. To jest o wiele lepsza paczka, bo jest kilka specjalnych kart, a nie podwójny złoty walkout. No szanowni państwo, ja nie chcę widzieć podwójnych złotych kart. Kolejna paczka przed nami. Mamy kartę Team of the Year. Okej, nie wiem, czy to jest ikona. Chyba to będzie ikona. Najpierw będzie pani Show Team of the Season 97. Będzie to... <laughs> Okej. Zico 97. Kolejna karta, ikona Futi. Ikona Futi, zaraz dobrze powiedziałem. I znowu Toty, ale sypie. To chyba jest pani Brąz, mi się wydaje. Lewa obrona jednak nie, to najpierw będzie Karszawi, a razem z nią przyjdzie do nas Raiten 9-6. No, w styczniu może bym nawet podniósł krzesło. Trzy toty w jednej paczce, o mój Boże, nie wierzę. Ostatnia paczka z tych pięciu, które przygotowaliśmy, tutaj będzie karta Thunder, więc chyba raczej bez rewelacji, lewa obrona z Włoch. No nie, to możemy pominąć, bo to raczej będzie jakiś Di Marco, więc pewnie środek paczki będzie całkiem średniawy. Kevin De Bruyne jeszcze w Manchester City, no a ta paczka no nie była najlepsza, nie oszukujmy się. Pik z ikoną, 1 z 4, 9, 5+. Możemy zrobić. Zobaczmy. No mam nadzieję, że będą same karty Futties, no bo tak naprawdę inne raczej nas nie interesują na aktualnym etapie gry, więc spójrzmy, co będzie w ostatnim wyborze. Lampard 9-7. No nie. Plus jest taki, że to nie jest duplikat, bo ostatnio naprawdę sporo duplikatów leci z tych pików. Maradona 9-8. Diego Armando Maradona. Ile aktualnie taki zawodnik kosztuje, powiedz mi? Ej, 600 tysięcy monet. Na aktualne standardy jak najbardziej można być zadowolonym. Fenomenalnie. W piku numer 3 będzie Kluivert, którego już mamy, a w drugim Barnes. Nie spodziewałbym się, że wezmę ikonę, która nie jest Futties, ale proszę bardzo. Diego Armando Maradona 98, przygarniemy. Wyszedł on również w SBC i trzeba dać na niego 18 składów. No i szanowni państwo, w taki sposób oszczędzam właśnie fodder. Na razie go damy zamiast Ronaldinho. Teoretycznie we wszystkim Maradona jest lepszy w statystykach, więc damy go tutaj, bo w sumie czemu nie ma. Ma on 5 na 5. Świetny zawodnik, stestujmy do boju. Konate na bramce, Saliba, Upamecano, nie ma Van Dijk'a, jest Yamal, jest Pele, Ruud Gullit. Jest i Willy. Pole karne, uderzenie drivenkiem. No, bardzo jestem ciekaw, jak będą wyglądały driveny w 26, bo aktualnie, jeśli ktoś ma złotego drivena, no to jest samograj. To jest autentycznie samograj. O, Diego. Armando Maradona. To musi być bramka. 2-0. Wilfried Zaha ucieka. Jest tutaj też Ruud Gullit, ale jest również Samuel Eto'o. Poczekamy. Ruud Gullit. Trójeczka. Dziękuję bardzo. Okej. Samuel Eto'o, po prostu ładujemy, ile fabryka dała. Mamy 4-0. No raczej meczyk, raczej ugrany, nie? Raczej meczyk ugrany. Ale myślę, że aktualnie gdzie bym nie zagrał, to raczej wszędzie bym sobie poradził, no bo w piątej lidze nie sądzę, że będzie jakiś niesamowicie wysoki poziom. No a nic innego mi nie zostało, no FUT Champions jest dopiero jutro. I pyk. Z pierwszej piłki Ruud Gullit. 5-0.
Maradona. Nie trafił, ale jest Gullit, tam gdzie być powinien. Tak zwany list pola karnego. 6-0. I cyk, Gullit, uderzenie, a tak coś czułem. Tak coś czułem, że się ruszy po tym długim, ale nie, nie, nie. Za duże doświadczenie. Jest rage quit, ale nie rozumiem, czemu w 60 minucie. Nie wiem, było 7-0 przez dłuższy czas, nagle minęła 60 minuta i uznał nie. No to na sam koniec 5 paczuszek 85 plus razy 10, szanowni państwo, zobaczmy, czy przebijemy. Wow, i znowu jest ciemno, znowu nie zapłacili za prąd. Szanowni państwo, dramat. Tak duża firma i nie potrafi zapanować nad swoimi rachunkami. No tragedia, po prostu dramat. Marquinhos i Martinez. Kolejna, czy będzie już jasno? Będzie jasno. Jest to Team of the Season Tonali? Nie, napastnik z Hiszpanii Morientes Futis, okej. Mamy go już niestety, ale może jeszcze jakiś różowy zawodnik. Wulej. Dwie legendy piłki nożnej w jednej paczce, coś pięknego. Dobra, trzy paczuszki do końca. Team of the Season, jakaś pani, raczej tutaj nic ciekawego nie zobaczymy. Vinicius, no znowu dwóch Viniciusów oraz Sam Kerr. Dwie paczki do zakończenia tego odcinka. Mamy tutaj, kurczę, nie wiem, Kevin De Bruyne, SO z Anglii, Bobby Moore, Zico, Larsson, trzy ikony w jednej paczce, ale myślę, że w tej ostatniej będzie absolutny banger, na który możemy ten odcinek zakończyć, więc zobaczmy, co będzie na końcu Team of the Season. Na sam początek napastnik z Argentyny. No nie, niestety to nie będzie chyba coś, co chcemy zobaczyć, ale jest mnóstwo specjalnych kart i na takiej paczce możemy chyba na spokojnie ten odcinek zakończyć. Więc szanowni państwo, dziękuję za oglądanie, widzimy się prawdopodobnie jutro z podsumowania FUT Champions, jeśli ktoś właśnie tego nie widział, więc do zobaczenia. Ja wam dziękuję za uwagę, ja bardzo dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia, adios.